Hej, cześć, siemano wszystkim ludzie, z tej strony Xizer i was w kolejnym odcinku z różowych addonów na killerach moi. To dzisiaj Iridescent Head Huntreska, czyli oczywiście addon, że zabiera nam wszystkie toporki, mamy tylko i wyłącznie dostępny jeden toporek, ale za to ten toporek automatycznie powala surwa na jednego strzała. Także no, myślę, że bardzo, ale to bardzo znany addon, jednak jakby nie patrzeć. Z perkami, jakimi sobie zagramy, Barbecue and Chili, zamieniam się w słuch, Undying i Ruinka. Taki trochę zmieniony, miałem jeszcze tam żelazną dziewicę, ale skoro mam tylko jeden toporek, to nie musimy go jakoś mega, mega szybko wyciągać w sumie, szczerze mówiąc, także zagramy sobie tak. Kolejny odcinek oczywiście będzie z tym addonem, że łowczyni porusza się z prędkością 4,6 metra na sekundę, gdy nie ma toporków. Specjalny build już w miarę przygotowany, powiedzmy, także będzie całkiem zabawnie. No i co? Mam nadzieję, że seria wam się oczywiście podoba i DBD wam się podoba. Fajne wyświetlonka robimy, fajne lajkensy robimy. YouTube w ogóle zawsze patrzę z rana, jak w ogóle czekajcie trochę lekko, może kamerkę tak leciutko w górę. Patrzę z rana zawsze tam na te... się z rana. Zawsze po odcinkach jest tam po jakieś 8, 5, 9, czasami nawet lajkensów. I zawsze patrzę z rana, jak się budzę, jest jeden like. Potem wieczorem znowu jest normalnie. Już nie wiem, dlaczego YouTube cofa te lajki, potem znowu je oddaje. Ja nie wnikam ogólnie, także no cóż. Ale cieszę się, że seria się tak fajnie przyjęła. Tam pan Czarek chyba, jeżeli się nie mylę, jeżeli tak, to przepraszam, mówił, że chyba jego jedna z ulubionych serii, także dziękuję bardzo za takie miłe tutaj słówka. Pozdrawiam serdecznie wszystkich, co lubią tą serię i wszystkich, co oddają lajeczki. Ja tutaj jestem bardzo zadowolony. Oczywiście, jeżeli jesteś nowy na tym kanale, bo znalazłeś go przez przypadek, a lubisz DBD, nie zapomnij pierdzielnąć subskrypcję, ponieważ tutaj DBD dużo. Mamy 450 subów, niesamowite w ogóle, wow, wow, wow. Także tak, także może nawet, kurde, czekajcie. Ostatni subskrybenci. Zaraz wam powiem, kurde, i normalnie, żeby nie było tutaj, że wiecie, ja tutaj nie zachęcam do subskrybowania, kurde. Sekunda, tylko jak się YouTube mi załaduje. Komunikaty mi dają, niesamowite, także Stry 1x, Stri 1x, nie wiem, jak to się czyta, dziękuję też za suba właśnie, pan Grewus dał subskrypcję, dziękuję bardzo serdecznie i 5 dni pan Piesio, także dziękuję wam, jeszcze tutaj tydzień temu pan Szymek, potem tydzień temu pan Neo, czy tam pani, nie wiem, 2 tygodnie Matrix, dziękuję za te subskrypcje wszystkie, że tak ładnie sobie dochodzą, bardzo jestem wam wdzięczny. No i co, no i tak dalej, kurde, dawajcie ludzie, jak nie macie subskrypcji jeszcze, bo 72% osób oglądających filmy, ponad 72% osób nie subskrybuje kanału. To jest <laughs> bardzo dużo, naprawdę. To jest tak ogromna liczba, że tyle osób, które ogląda moje filmy, nie subskrybuje, no to jest w chuj, szczerze mówiąc, naprawdę, 72% osób, no ponad procent, no to jest dużo. Także nie bój się zostawić suba, mój drogi. No, jak nie chcesz komunikatów o filmach, po prostu dzwoneczka nie zaznaczaj i będziesz miał gitara, siema, wszystko. Także mówię, ja zachęcam tutaj serdecznie, bo czemu by nie sobie podbić tego i tak fajnie ten kanał ożył, w miarę powiedzmy, jest taki aktywny w sumie. Wy też tam aktywnie działacie, czekajcie sobie tutaj ładnie zrobię ten mikrofon, może bardziej, muszę go usztywnić, wiecie, żeby bardziej tam u górze się tak kierował, a nie tak w dół. Jak to wygląda na kamerce? No i tak całkiem optymalnie. Mój ryj nie jest jakoś mega potrzebny do tego oczywiście, no ale tam niektórzy może, nie wiem, Lubią patrzeć na moje reakcje czasami. To jest kinda possible, więc no, gierka się ładuje troszkę długo, ponad 3 minuty chyba już. Ale no niby wszystko działa, także co? Proszę, załaduj, nie chcę takiej mowy tutaj stracić, mordo. Okej, elegancko. Niespokojny oddział, przytułek Krotus Pren. No i tak, ja Huntreską bardzo lubię grać, ale bardziej fun to play, nie tryhardowo. Nie umiem jakoś mega bardzo rzucać. Ale Undying nam mówi, holy fuck. Nie lubię jakoś tryhardowo mega tą Huntreską, także ten. Okej, Undying nam mówi, że tutaj typiarka niszczy totem. Właśnie dlatego wziąłem Undying. Wziąłem taki bardziej pod ten, pod aury. Cześć, witam. Okej. Zaczyna się szampańsko, jak widzicie. Dlatego wziąłem specjalnie Undying, I'm All Ears. Specjalnie właśnie wyekspiłem tą Huntreskę, żeby właśnie sobie wyekspić. Właśnie zamieniam się w słuch. I taki właśnie build bardziej właśnie pod one hatcheta właśnie, żeby ładnie ich powalać i żeby widzieć ich aury. Pewnie się spodziewają, że jest już Undying, skoro właśnie wiecie, nie poszedłem do niej. Chyba, że nie są Play with your Friends, to wtedy może i nie. Gierka rozpoczęła się bardzo ładnie, na razie 0 genów, a jedno powalenie, także milusio. Nie liczcie na to, że będę ciągle trafiał tymi toporkami, tym jednym toporkiem, bo mówię, ja to tam Bob jestem taki trochę. Tutaj cicho, może tam zobaczymy, co? Też cicho, chyba się cykają, co? No w sumie mogłem się rzeczywiście, kurde, tego żelazną dziewicę zamiast nie wiem czego, bo tutaj się będą chowali może w szafkach. Przepraszam za wszelkie FPS-y, moi drodzy. Cześć, kolego. Okej, biegniemy na górę, spoko. To był bardzo błąd. Okej, to też był błąd z mojej strony. No okej, no to autotaczkami, no. Ale lagi, widzicie to? Aj, mój komputer, przepraszam guys za to. Naprawdę, mam tego świadomość, że mój komputer jest naprawdę nie za fajny. Ruinka tutaj mam nadzieję, że wykeruje w miarę. Nie mamy toporków, ona znowu? Dobra. No to okej, chociaż palety stracimy, ale FPS-y. Tylko to nie jest wina DBD raczej, tylko to jest wina rzeczywiście mojego kompa, który jest już po prostu przestarzały, jeżeli chodzi o kartę graficzną, bo ma GTX 1050, która już nie daje rady po prostu, no. Intel Core i7 7700K mam na przykład, to jest spoko, 24 ramy, też spoko. Mówię, tylko ten procek do wymiany. O, kręcą gena ostro tam. O, koleżanko, chcesz być stunelowana? O, kurwa, aż skoczyłem z krzesła, nie wiem, czy to widzieliście. No to autotaczkami cię pizgam, może co to na to? O Boże, przepraszam, moja myszka była za blisko klawiatury i uderzyłem klawiaturę. Niedobrze. Cześć. Okej, zamieniam się w słuch.
Cześć, koleżanko, Dead Hardzik. Trochę tunel, ale jakby no już nie będę, kurde, i ten, trochę czasu minęło, nie? Więc nie będę slugował, bo to nie ma kompletnie sensu w tym momencie. Okej, powiesimy. Za blisko myszka mam tego, rzeczywiście, no. Bo teraz uderzyłem klawiaturę zamiast wykręcić, niestety. Kameruję się, bo nie chcę stracić nagrywki, dziękuję. Okej. Pierwszy gen skręcony, spoko. Pójdziemy do tamtego gena na wprost od nas. Okej, Barba nawet mówi, że tam jest kolega, spoko. Tutaj jest zniszczona przez ruinę. Genik jest zniszczony przez ruinkę, tam ktoś kręci. Bo te lagi, kurde, kurczę. Tak bym chciał w płynne DBD zagrać, czatnie. Nie wyobrażacie sobie, jak bardzo bym chciał. Dobra, nie wierzę, że ten ktoś tutaj nagle zniknął. Ale no dobrze. Okej, idziemy pod hak, najwyżej się cofniemy, będziemy tak lekko toksyczni troszkę. Jak gram już z tym addonem, to znaczy, że jesteśmy toksyczni, ale mniejsza z tym. O Boże, koleżanko. Nie, nie chcę jej gonić, no o cześć, Jake. Jake'a już wolę wziąć sobie na spokojnie. Okej. Jacek Pałka. Haczyk. Siup, Barba, powiedz mi. Okej, tam jest dwóch. Ściągają Undyinga, więc spoko. Ale strasznie wolno, ja jestem odzwyczajony, bo zawsze gram z Iron Maiden na Huntressce. A teraz bez tego, okej, ściągnięta została, kurde, klątwa Undying. Nie szkodzi. Szafka? Nie, Boże, jestem głupi, tam jest chłop przecież, Piotrze. Okej, teraz ruina także została ściągnięta, nieprzyjemnie. Okej, nie będziemy marnować tym, trzeba ostrożnie, bo to jest, kurde, big deal. Jednak one shot trafienie trzeba trochę tak z mózgiem tego używać, co nie? Tym bardziej, że nie jest się dobrą huntreską jak ja na przykład. Bo ja nie jestem, więc wiecie o co kaman, nie? Naprawdę to nie trafiło, Boże. I te FPS-y, nie wiem, czy wy to widzicie. Widzicie to? Widzicie te FPS-y? O, to jest tak smutne. Ja często narzekam na te FPS-y na nagrywkach, ale to pewnie przez to, że jest OBS i nagrywanie jest włączone, nie? Ale to już, no, muszę, no. Kiedyś by się nazbierało na tego nowego jakiegoś. Najtańszy RTX nawet, nie? Mówię. Paletka. Okej, you smart bitch. Oho, o, to była dobra paleta, koleżanko. Nie ma co. <laughs> No czasami też tak mam, więc jakby zrozumiałe to jest unloko dla niej. Okej, Barba tam we trzech kręcą gena. Holy fuck, ladies and gentlemen. Dobra, weźmiemy sobie tego toporek. Up. Up. Elegancko, gen skręcony we trzech, więc to trzeba tutaj pod uwagę wziąć, że raczej na któregoś z nich trafimy sobie. No nie wiem, czy na wszystkich mapach też nie mam takich FPS-ów. Tutaj właśnie na tym oddziale mam strasznie takie FPS-y, jak mam OBS-a włączonego, więc to jest Jacek Pałka. A znajdę kogoś innego niż Jacka Pałkę, bo Jacek Pałka już wisiał sobie.
Jacek Pałka jest ranny? Przez okno przeskoczy, logiczne. To ja go nie złapię jeszcze, super. Miło, Piotrze. You are very good player. Zamienianie się w słuch jeszcze działa? Nope. Dobra. Nie szkodzi. On ma Iron Willa, no wiadomo jakby. Jake. Nie dziwne, nie dziwne. Wyleczyli od razu. We dwóch chyba są w takim razie, skoro taki szybki heal. Chyba że will make it. Kogo widziałem tam, ale nie jestem pewien. Okej, Zarinka, z tą się już żegnamy chyba. Geny tak poszły troszkę, no to trzeba się z kimś pożegnać, nieprawdaż? Tak mi się wydaje. Okej, do widzenia pani. Wybacz, że tak gierka w miarę szybka dla ciebie. Unloko, jak to się mówi. Haczyk, do widzenia. Okej. No i gitarka. Okej, tam jest ta, ale weźmy sobie tego toporka. Toporka sobie weźmy, koledzy i koleżanki. Elegancko. Och, te FPS-y bolą w oczy, czat, naprawdę. Tam. Ale tą koronką się nie sprzedałaś. Ani trochę, moi drodzy. Okej, ona jest też taka mądra w miarę, że jak podniesiemy, zacznie robić dżuki. I my troszkę poczekamy, wiecie? Po prostu. No. Strasznie toksyczny ogólnie addon. Jak myślę, fun dla nas, <laughs> dla surów niekoniecznie. Więc takie wiecie, no. Okej, tutaj jest ich chyba sporo, wiecie? Tak mi się wydaje. No wiem, automatyczne ściągnięcie, tak myślałem, ale spokojnie. Reloading. I tak mamy dobrą gierkę, bo mamy dużo już powieszeń, więc spoko. Okej, Kate uciekła tam. Kate jeszcze nie była na haku chyba, więc skopmy sobie to. Możemy sfollowować chyba za tą Kate, ona jest na górze. Cześć, koleżanko. Ty gnojku. No to autotaczkami spizgamy, no już niech będzie. Nie będę co chwilę, kurde, tym. Nie mogę się doczekać trochę właśnie tego drugiego addona, bo to naprawdę będzie mega fun. Dla mnie, <laughs> bo mam pomysł na builda. Zresztą to miało być ogólnie, się jednego perka mi zabraknie chyba, ale to nie szkodzi, nie szkodzi, naprawdę. Ogramy ją. Nie do końca chyba, co? Na górze się leczą. Okej, weźmy toporek. Siup, chyba Iron Will kolejny, czy nie? Nie no, ona chyba jęczała tam. W miarę, więc raczej nie Iron Will. Ale skopiemy sobie, siup. Okej, gituwa. Witam. No z panią się też żegnamy w takim razie. S, S, proszę państwa. Chyba self-care nawet, chyba że aptekę miała. Nie mam pojęcia, no ale... Kurde, jaki toksyczny Piotr, jak toksyczny addon, moi drodzy. To i toksyczny Piotr musi być. O Boże, Boże, chwila, muszę napisać, że ja nagrywam. Ja nagrywam killerów. Dobra, napisane.
Siup, okej. Dobra. Lecimy dalej, moi drodzy. Pewnie kręcą gena tam w tym sanktuarium, ale spokojnie skopiemy sobie jeszcze tego. Punkty zakopania, chociaż jaką miałem misję? A, żeby 60. Okej, wiem jaką, taką gównianą trochę. Taką troszkę gównianą. Na jakiegoś właśnie, no to taką huntreskę byłoby git właśnie z tym addonem. Żeby chyba powalić i powiesić surwa i w tym samym czasie w 60 sekund powalić drugiego. Wow, nie kręcą gena tutaj. Chodźmy do szaka zobaczyć. Tak, Jacek tu będzie, 100% Jacek. A jednak nie Jacek. Tutaj też jest Jacek, no to GG. Okej, on na sprincie, ale wiemy, że ona jest w szaku, więc jakby no problemo. No problemo, magnifico. Bloodlustik jakiś? Okej, on nie ma Dead Harda. Nie dobiegniesz, kolego. Naprawdę, jak bardzo. Lucky. Okej, cofniemy się, bo nie chcemy, żeby ona się Unbreakable podniosła i skręciła tego gena, więc po prostu się cofniemy i ją powiesimy. Ale unfortunately strasznie, nie? Strasznie unfortunately. Nie chcę ryzykować tym właśnie Unbreakable. Dobra, hop. Mogę najpierw wziąć toporki, wiecie? W szafce się pewnie schował, bo nie widzę na barbie. On ma Iron Willa, więc może też ładnie sobie podejść tutaj gdzieś i kampić ogólnie rzecz biorąc. Skopmy gena po prostu. Siup. Pierwszy hak tej typiarki, proszę państwa. Najpierw wokół przejdźmy sobie i zobaczymy, czy go nie ma na pewno, czy nas nie ogrywa, czy coś w ten desen. Okej, raczej na pewno nie. No pobiegł do sanktuarium. Albo w tym sanktuarium kampi, albo ma hacza, bo ona się zrywa. Po prostu. Albo bejcik taki, że wiecie, że ona się zrywa, zaraz ją ściągnie. To też kinda takie useful. No wysłuchiwać to nie ma co. Bo Iron Will. Więc troszeczkę doesn't matter. Imo. Tak, myślę, że to mógł być bejcik, wiecie, bo jak ona walczy. A my tutaj nie chcemy, nie, nie, my nie chcemy, kurde, tam, wiecie. Trochę niech ta gierka jeszcze potrwa, chyba że raczej średnio. Patrzę oczy dookoła głowy. I cannot see anything. I cannot see, I cannot see. Where is the Jacek? Okej, tak myślałem. No dobra, ściągnął ją. Spoko, czyli ta gierka jeszcze trochę potrwa. Dla mnie lepiej. Tylko szkoda, że wtedy go nie powaliłem. To by mogło być już, wiecie, koniec gierki. Okej, patrzmy się w tamtą stronę, czy nikt nie biegnie w tamtą. Okej, nikt nie biegnie. Leczonko w tym? Czy kończonko gena na tryhardzie? Okej.
Spoko. No teraz to już rzeczywiście koniec gry w takim razie, no. Cześć, kolego. Okej. Ona może mieć DS-a, wiecie? No poczekamy sobie, wiecie? Aż ją podniesiemy. Bo nie leczyli... Ale nie, bo ona dotknęła gena, no to na 100% nie ma DS-a. Bo jak dotknęła gena, no to DS się automatycznie wyłącza, moi drodzy. Pamiętajcie. Siup. Okej, gierka wygrana, nie dziwi mnie to. Trochę gówniano, dużo, się dużo, nie dużo jakichś tam nieudanych ataków haczetami. No tylko, że kurde te FPS-y mnie denerwują strasznie w niektórych momentach. No dobra, no i co? No i GG, no proszę państwa. No i po prostu GG. Tak się prezentuje ten addon. Myślę, że najbardziej taki znany, myślę, addon, jeżeli chodzi właśnie o takie OP po prostu addony różowe. Myślę, że większość osób się ze mną zgodzi. Gierka nie była ciężka, nie spodziewałem się, że będzie ciężka, więc... No nawet kurde nie piszę GGWP, no bo to było, wiecie, toksyczne po prostu, no właśnie ta misja raczej nie zrobiłem ani razu, nie pomyliłem. Nieważne. Okej. Także co? Dwa pipki do rangi, nie dziwne. No i tyle, jeżeli chodzi o to. Grałem sobie w ogóle przed nagrywką Legionkiem jedną gierkę, dwie pierwsze rangi i ugrałem grę. W sensie wypuściłem typiarkę, bo przy gejcie ją zauważyłem i mówię, dobra, już dam ci spokój. I naprawdę, <laughs> ja mam brąz i da dwie pierwsze rangi, nie? Także pozdrawiam. No ale dziękuję za oglądanie, jeżeli odcinek się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, a jeżeli nie masz jeszcze tutaj subskrypcji, bo dużo osób nie ma subskrypcji, zważając po statystykach, to możesz zostawić, będę bardzo, bardzo, ale to bardzo wdzięczny. Na odcinku przeczytam nawet, kurde, nowych subskrybentów, normalnie jak Gimper, ale to nie biorę z niego przykładu, tylko po prostu jakoś tak chcę podziękować wprost tym ludziom, którzy rzeczywiście subskrybują. Także no, dzięki serdeczne, trzymajcie się, do następnego i papa.